Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Auto, w którym się dzisiaj znajduję, to jest B M W serii pięć z oznaczeniem G trzydzieści z dwa tysiące osiemnastego roku. Pokażę Wam dzisiaj, jak się w takim samochodzie resetuje ciśnienia w kołach. Wszystkie czynności, które będziemy wykonywać, wykonujemy pokrętłem iDrive. Musimy sobie wybrać zakładkę Mój pojazd, następnie zakładkę Status pojazdu. I tutaj komputer już nam pokazuje, jakie mamy ciśnienie aktualnie w kołach i jakie ciśnienie powinno być w oponach przy tej temperaturze na zewnątrz, która jest aktualnie. Klikamy sobie ustawienia opon i tutaj mamy do wyboru, do wyboru. Możemy wybrać opony letnie, opony zimowe. W tych ustawieniach tutaj wybieramy sobie rozmiar opony, jakie jest aktualnie, jaka jest aktualnie zamontowana w samochodzie. Możemy sobie wybrać prędkość, z jakąś, z jaką najczęściej się poruszamy. Może być to częściowe obciążenie, może być to prędkość poniżej stu sześćdziesięciu lub powyżej stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. I następnie klikamy potwierdź ustawienia. Teraz na zegarach nam się pokazuje napis trwa resetowanie R D C. Musimy się przejechać, musimy się przejechać samochodem dwa do trzech kilometrów, żeby komputer sprawdził sobie, jakie są aktualnie ciśnienia w kołach i je zaadoptował. I po tej, po tym, y, czasie, po przejechaniu tych kilku kilometrów, będzie na nowo tutaj się pojawią ciśnienia w kołach i procedura zostanie ukończona. Oczywiście dobrze jest, żeby sprawdzić ciśnienia w kołach przed uruchomieniem tej procedury. To wszystko w tym filmiku. Dzięki, pozdrawiam.